Witajcie, zapraszam Was dzisiaj na haul, ale to już pewnie wiecie po tytule. Przepraszam Was za odgłosy, ale to moje psy tutaj w tle jak zawsze. I też przepraszam Was z góry za siebie, bo mam trochę katar, więc mogę być z lekka pociągającą, wybaczcie mi to. No ale dobra, przechodzę do rzeczy, bo trochę już mi się tego uzbierało. Aczkolwiek są to zakupy tylko z września. Ja większość zakupów pokazuję na Instagramie, także możecie zobaczyć, ale pomyślałam, bo jest tutaj kilka takich rzeczy, które dopiero będzie można kupić, myślę, albo już można kupić dzisiaj, na przykład u mnie w mieście coś tam będzie takiego, ale dobra, to pokażę Wam właśnie dlatego, bo może skorzystacie, może też sobie kupicie. Okej, zacznę od tych rzeczy, które kupiłam wcześniej, bo ja wczoraj byłam na zakupach i zrobiłam takie większe zakupy, ale wcześniej też byłam na zakupach i nie wiem właśnie, co mam wziąć w ręce. Może zacznę od tego, co kupiłam z Luizą. Cieszę się, że <laughs> tak naprawdę Luiza zapomniała, bo będę mogła Wam pokazać oba kubeczki. Kupiłyśmy sobie kubeczki w Lumpeksie. One kosztowały 15 zł. Postaram się Wam jakoś pokazać. Mam nadzieję, że coś tam widzicie. Naprawdę są prześliczne, mają takie serduszka tutaj w środku. Także jeden jest mój i jeden Luizy. Jeszcze nie wiem, który jest mój, który Luizy, bo Luiza powiedziała, że ja mam wybrać, a ja nie lubię <laughs> wybierać. Także na któryś się zdecyduję. Okej, dobra, to przesunę, żeby mi nie spadło. Kolejna rzecz, o której chciałam powiedzieć, to słuchajcie, są perfumy z Alterry. To też kupiłam, kiedy byłam z Luizą. I z tego, co mi się wydaje, te perfumy są już wycofywane. Tak przynajmniej pani twierdziła w sklepie. Cena była na do widzenia 8 z groszami. Kupiłam sobie aż 3 opakowania. Nie będę Wam wszystkich trzech pokazywać, ale pokażę Wam właśnie, o które chodzi. Nie wiem, czy one będą znowu, czy to jest zmiana tylko szaty graficznej, nie mam bladego pojęcia, dlatego się zaopatrzyłam, bo ja bardzo lubię ten zapach, aczkolwiek uważam, że ten, który był wcześniej, to był jakiś tam citrus sprint, czy spirt, czy jakkolwiek, <laughs> to tamten był ładniejszy od tych, ale te też są naprawdę bardzo, bardzo ładne, cytrynowe, takie jak ja lubię najbardziej właśnie cytrusowe. I kolejna rzecz, którą też kupiłam z Luizą, to jest chyba jakaś nowość, w każdym razie nie widziałam tego wcześniej. I to jest, słuchajcie, fluid nawilżający do twarzy, oczar i kwiat lotosu. Na razie nie będę go używała, bo chwilowo chcę zobaczyć, jak się sprawdzi u mnie używanie podkładu mineralnego. Używam teraz podkładu z Everyday Minerals. Nie wiem, zobaczymy, ale dla odmiany na pewno chętnie sięgnę i po ten produkt. Zobaczymy. Zobaczymy, zobaczymy. I dwie koszulki. Właściwie powinnam pokazać ich więcej, ale pokażę Wam jedną. Jedną możecie zobaczyć na Instagramie, taką z buldożkami francuskimi. A tej nie pokazywałam na Instagramie akurat. Bardzo mi się spodobała. Trochę żałowałam, że jej nie założyłam wtedy, kiedy nagrywałam tego vloga, bo śmiałyśmy się z Luizą, że idealnie by się wpasowała. To jest koszulka z Sinsaya. Ona jest jeszcze nowa, metkę już oderwałam, żeby móc ją sobie spokojnie schować do szafy i ona już sobie grzecznie i spokojnie leżała w szafie. Ona ma takie wywijane rękawy, bardzo fajna, bardzo mi się spodobała. Nie wiem, czy nie jestem trochę za stara już na takie koszulki, ale sorry, <laughs> jeśli ktoś się poczuł urażony. I kolejna koszulka, bo kupiłam jeszcze, słuchajcie, bluzę. Bluzę też możecie zobaczyć na Instagramie, bluzę z Croppa, z takim kotkiem i napisem Hey Cutie, czy coś takiego. Ale mówię, możecie zobaczyć ją na Instagramie. A że kupowałam online taką samą dla Angeliki, to przy okazji po prostu kupiłam sobie na wyprzedaży taką koszulkę. Ona ma takie ścięte rękawy. No i jak widzicie, jest cała w banany. Taka półokrągła na dole. Bardzo fajna, też mi się bardzo spodobała. I ostatnie dwie rzeczy chyba z tych takich wcześniejszych. Pierwsza rzecz, o której muszę wspomnieć, bo wcześniej nie widziałam, a pamiętam czasy, kiedy szukałam tego namiętnie i nigdzie nie mogłam znaleźć, a ceny w internecie zawsze mnie powalały. To słuchajcie, jest krem, ten akurat jest orzechowy, ale wiem, że są, to jest krem z Rossmanna oczywiście. Wiem też, że jest krem czekoladowy, także jak macie ochotę, wegańskie one są, przynajmniej mają znaczek, że są wegańskie. Tutaj ten znaczek jest, mam nadzieję, że to widać. No i zobaczymy, niby 15% tylko orzechów w tym jest, no ale zawsze to jest coś innego, jakieś słodkie smarowidło, ja lubię od czasu do czasu, także zobaczymy, zobaczymy, jeszcze nie próbowałam. I jak mówię, ostatnia już rzecz to będzie książka, ostatnia rzecz z tych rzeczy wcześniejszych, kurczę, sorry, powtarzam się, to będzie książka o bieganiu. Ja po półmaratonie, który przebiegłam, musiałam sobie jednak zrobić przerwę dłuższą, ponieważ okazało się, że mam awarię stopy, ale dobra, nieważne. W każdym razie, żeby zmotywować się, poprawić swoje, że tak powiem, dotychczasowe efekty biegowe, znaczy się efekty, kondycję ogólnie i żeby zobaczyć, czy aby na pewno wszystko robię tak, jak powinnam. Pomyślałam, że kupię książkę, już zaczęłam ją czytać, także No zobaczymy. Nie będę się wypowiadała na razie na jej temat, bo chcę ją przeczytać. Ona kosztowała, słuchajcie, 34,90. No i od razu wspomnę o tym, że, bo kupiłam ją w Empiku i kiedy ją kupowałam, zapisałam się do tego, wiecie, klubu Empiku, oczywiście tam dane osobowe, masakra, ale dobra. I dostałam kartę i dostałam zniżkę 10 zł na kolejne zakupy, tylko to nie miało być coś tam w promocji, coś tam, coś tam, whatever. I spróbuję Wam pokazać. Pomyślałam, że spełnię swoje marzenie, przepraszam, że szeleszczę. I kupię sobie jeszcze jedną książkę, którą bardzo często dziewczyny pokazują na Instagramie. I wcześniej jak byłam, oglądałam ją, bardzo mi się spodobała, pomyślałam, że no warto by było w nią zainwestować. No i już Wam pokazuję. To jest Love, Style and Life, czy whatever. Sorry za moją angielszczyznę. Bardzo fajna książka, bardzo mi się spodobała. To nie jest taka książka moim zdaniem do siedzenia i przeczytania w całości, raczej będę ją czytać sobie w ratach. Także no zobaczymy jak to się sprawdzi. Ale słuchajcie, jeszcze jedna rzecz, o której zapomniałam, a już zaczęłam te wczorajsze zakupy, bo to właśnie było wczoraj kupione. Zapomniałam Wam wspomnieć o tym, że co prawda to jest zakup jeszcze sierpniowy, ale czekałam 2 tygodnie, a kupiłam pod koniec sierpnia. Mam w końcu toaletkę, rany, czekałam na to tyle lat, ale mam, ona tutaj stoi, tutaj widać kawałek jej. Zrobię dla Was zdjęcie, wstawię, żebyście mogły zobaczyć teraz. Także tak mniej więcej się prezentuje, wiem, straszny bałagan jest na niej, wybaczcie, <laughs> ale to u mnie normalne, mam nadzieję, że z czasem to jakoś ogarnę. Dobra, i teraz trochę poszeleszczę, bo chciałam wyjąć zakupy z Rossmanna. Wczoraj byłam w Rossmannie. Teraz w tym momencie jest akcja kup jeden krem, drugi dostaniesz gratis. To dotyczy chyba tylko kremów na noc, na dzień i pod oczy. Żadnych innych tam serum, olejków ani nic takiego to chyba nie dotyczy z tego, co mi wiadomo. No i poszłam, właściwie nie miałam zamiaru kupować kremów, bo jakiś tam zapas mam, ale zobaczyłam znowu coś na do widzenia. To są te hydrokremy z Rival de Loop. One oczywiście są wegańskie, nie wiem, czy to będzie tutaj widać, ten znaczek. I w cenie na do widzenia jeden kosztował ten albo ten, whatever, bo były w tej samej cenie 4,80, 70, coś takiego dokładnie nie wiem. Nie wiem, czy znajdę paragon. Nie, to jest tylko potwierdzenie. O, jest paragon.
4,79, tak, dokładnie. Zastanawiałam się, czy te wyprzedawane właśnie kremy też są pod tą akcją, że po prostu jest ten drugi gratis. No ale okazało się, że tak. Więc mam dwa za 4,79, także prawie deal życia zrobiłam. I co jeszcze? <clears throat> Słuchajcie, jeszcze kupiłam w Rossmannie żel pod prysznic, nowy, taki cytrusowy. Co prawda ja mam całkiem spory zapas <laughs> żeli pod prysznic, ale ja zawsze mam spory zapas. Także no zobaczymy, na pewno go użyję. O, wybaczcie, Iwoszek tutaj przylazł. Co pan chciał? W filmiku pan chciał być? Dobra. I mamy jeszcze trzy rzeczy. Tak, trzy rzeczy z Rossmanna. Pierwsza to będą chusteczki, takie chusteczki do demakijażu. Mam z tej serii żel do mycia twarzy. Iwo, sobie ogon. I słuchajcie, bardzo go lubię. Naprawdę świetnie się sprawdza i już go właściwie prawie wykończyłam, także pomyślałam, że spróbuję. Kupiłam te mniejsze opakowanie chusteczek, tutaj jest 10 sztuk. Także zobaczymy, co to za cudo. Tak samo jak to skusiłam się, bo to jest jakaś nowość. Opakowanie zawiera 12 płatków. Moje zawiera już 10, bo ja wczoraj je zrobiłam, żeby zobaczyć, bo byłam bardzo ciekawa. To są takie płatki, które od jednej strony mają tkaninę, a od drugiej są żelowe. One na razie kosztują coś około 15 zł, także całkiem sporo jak na Rival de Loop. Ale powiem Wam, że naprawdę są całkiem fajne. Całkiem fajnie napinają tutaj tą część twarzy, że tak powiem. Także jestem pozytywnie zaskoczona. Zobaczymy, jak będzie dalej. Na pewno będę ich używała, to dam Wam jeszcze znać w jakimś tam denku czy czymś, ale na razie, po tym jednym razie, jestem pod wrażeniem. No i ostatnia rzecz to są z Wibo bibułki matujące. Jako że mam toaletkę w końcu, zaczęłam się częściej malować, cieszę się <laughs> bardzo. No i w związku z tym no bibułki też mi się przydadzą, wiadomo. Okej, i to by było to, co z Rossmanna. Mam nadzieję, że nie słyszycie, jak mi burczy w brzuchu. Teraz zakupy z Biedronki. Tylko dwa, obiecuję. Pierwsza rzecz to są japonki. To są japonki, które są uniseksami, czyli tak samo dla kobiet, jak i dla mężczyzn jest to model. Ale bardzo mi się spodobały. Ja pamiętam, jak one były Na samym początku, w lecie, na samym początku lata, wydaje mi się, że coś one kosztowały w granicach 60 zł, także chyba 59 coś tam, 99. Wtedy to była straszna kwota według mnie do wydania. Teraz jak byłam, poszłam na czytnik i zobaczyłam, że kosztują na czytniku 35 zł, ale była i nadal jest jeszcze w mojej Biedronce taka obniżka, minus 50% na odzież i obuwie. I słuchajcie, w związku z tym zapłaciłam za nie 17,50, także myślę, że się opłacało. Co prawda, wiadomo, lato już się kończy, ale będą na przyszły sezon. One nie są jakieś naprawdę specjalnie piękne, no ale to crocsy będą na podwórko, bardzo mi się podobają. I jeszcze jedna rzecz, którą kupiłam, co prawda wydaje mi się, że też były przecenione, bo ja na czytniku sprawdzałam. To są takie leginsy do biegania, do jakiejś tam aktywności, zobaczymy. Ja sprawdzałam je na czytniku i one, słuchajcie, kosztowały 9 zł, także nie wiem, czy zapłaciłam za nie 9 czy 4,50, ale jeśli 4,50 to naprawdę to jest szok. Wybrałam sobie rozmiar M, bo mam rozmiar XL kupione tam dużo, dużo wcześniej na jakiejś wyprzedaży i powiem Wam, że ten XL jest tak ogromny, no że nie ma szans w ogóle, one mi po prostu spadają z tyłka, także są nowe i będę musiała je komuś oddać, zobaczymy. A te są zdecydowanie mniejsze, fajne, podobają mi się, za te pieniądze na pewno było warto. Pieniądze. Dobra, i znowu szeleszczę, bo będzie torba.
Kupiłam.
Tak, opaskę do włosów. Taką z kwiatuszkami. O, czyż nie wyglądam pięknie? Żartowałam. A tak na serio, opaska jest trochę śmieszna, ale pomyślałam, że idealnie po prostu przyda mi się do toaletki, jak rano się maluję, żeby móc sobie coś śmiesznego na głowę po prostu założyć, żeby móc się w spokoju umalować, żeby mi tutaj nic nie wchodziło, żadne włosy. Także jestem zadowolona. No i kolejna rzecz to jest piżama. Ja jestem maniakiem piżamowym. To są spodnie, pokażę Wam, tak wyglądają spodnie. A tak wygląda góra tej piżamy. Bardzo lubię fason koszulek do spania, właśnie taki trochę jak kimono, coś w ten deseń, taki szerszy u góry i węższy na dole.
Chociaż tutaj tego nie widać, bo ona się nie mieści w kadrze, bo jest dosyć duża. Ja lubię duże piżamy, a też jestem duża, więc rozumiecie to. No i kupiłam, co ja jeszcze kupiłam? Majtki. Nie wiem, czy będę Wam pokazywać Wam. No dobra, pokażę Wam różowe majtki, takie wyższe z modalu. I takie kupiłam, jak widzicie, dwie sztuki. No i jedne kupiłam takie dziwne. Nie wiem, czy będę za często je miała. One są też dość, dość wysokie. Przepraszam Was za telefon. I takie, no z taką koronką. No zobaczymy. Ok, i to by było wszystko z Textile Marketu. I przechodzimy do Pepco. I właśnie tu, już zdejmę tą opaskę, może nie będę Was śmieszyć. I tu w Pepco chciałam Wam właśnie pokazać coś, co moim zdaniem jest warte zachodu. To jest, słuchajcie, taki szal, jakby to powiedzieć, ale szal to nie jest, to jest taka chusta, bardziej chusta właśnie. Tak mniej więcej wygląda. Jest dosyć duża, dosyć gruba, taka fajna, dość mięsista. Ona kosztuje, teraz jest właśnie w promocji, kosztuje 25 zł. 24,99, ok. Także jest naprawdę, naprawdę fajowa i kolor ma no ekstra, po prostu szarość teraz idealna. Bardzo mi się podoba, także pomyślałam, że podzielę się z Wami tym zakupem, żebyście wiedziały, że teraz właśnie są i teraz warto po nie polecieć. I kolejna rzecz też z Pepco. To słuchajcie, są kapcie. Ja uwielbiam kapcie z Pepco, mam już ich naprawdę całkiem sporo, ale ja lubię je naprawdę bardzo, bardzo i ja je zmieniam tak raz na tydzień, na 2 tygodnie i je piorę, wrzucam normalnie do pralki. I kupiłam kolejne. To są takie słodziaki z zamkniętymi oczkami. Bardzo mi się spodobały, naprawdę są śliczne. Jest jeszcze drugi model, możecie zobaczyć u mnie na Instagramie, bo wrzucałam zdjęcie drugiego modelu, który teraz wyczaiłam, że jest. Cieszę się, że te kapcie w końcu się pojawiły. Wiadomo, nie są to kapcie na lato, bo mogą być troszeczkę zbyt ciepłe, więc pewnie dlatego ich nie było, ale cieszę się i mam nadzieję, że będą kolejne i zasilą po prostu moją kolekcję. I aha, następna rzecz to jest coś trochę dziwnego. Dziwnego jak dziwnego, no ale to jest, słuchajcie, opakowanie ze spryskiwaczem, które teoretycznie jest na, myślę, że do prasowania, ale ja wymyśliłam, że przeleję tutaj sobie, już Wam mówię, wcierkę z Jantara, i że, bo nie mam żadnego innego opakowania po prostu ze spryskiwaczem i w ten sposób będę korzystać z tej wcierki. No zobaczymy, jak to się sprawdzi.
Patrzę, że ten filmik naprawdę jest już bardzo długi, także muszę się sprężać. Dobra, następne rzeczy to znowu będą majtki i znowu takie, o, takie dość duże, o, tak bym powiedziała, z Pepco. Te są takie z szarym w paski. Te są takie różowe z granatem w paski. No i wybrałam jeszcze takie zwykłe szare. O, takie. I kupiłam sobie też biustonosz, również szary. I to by było wszystko już z Pepco. I teraz pokażę Wam kilka rzeczy z Hebe. Jak mi tutaj Iwoszek czegoś na głowę nie zrzuci. I zacznę może od dwóch produktów, które ja uwielbiam i które uważam, że warto kupić. I naprawdę to są takie, moim zdaniem, dla mnie dość kultowe, bo ja zawsze do nich wracam i zawsze mówię wszystkim znajomym, wybaczcie Iwoszek, <laughs> o nich. Także już Wam pokazuję. Jest to Top Coat z Essence. Bardzo fajny, dość szybko uważam wysycha lakier pod nim, także po to moim zdaniem jest top coat, także mogę go Wam śmiało polecić, przepraszam. Rewelacja moim zdaniem. I kolejna rzecz taka dość znana, ja wyrzuciłam teraz swoją poprzednią i to jest, słuchajcie, jak to się w ogóle nazywa? Eyebrow Filtr? Coś takiego. W każdym razie jest to taki żel do stylizacji brwi. Jak mówię, ja już taki miałam. Mam teraz, używam z Essence, ale ten z Essence moim zdaniem no nie jest taki... No nie jest taki, jakbym chciała do końca. Kolor jest całkiem ok, teraz mam go na brwiach, ale kiedy chcę uzyskać taki bardziej, wiecie, taki lepszy efekt, bardziej wyrysowanych tych brwi, no tym Essence nie da się tego zrobić. On średnio, nakładając jeden na drugi, ten kolor zbytnio się już nie podbija. Także wracam do tego. Myślę, że będę używać i tego, i tego. Zależy czy na dzień, czy na wieczór. Zobaczymy. Także to jest, moim zdaniem, to są dwa najbardziej warte zakupu rzeczy. Dwie właściwie, a nie dwa. Grzebię w tej torbie, bo chcę Wam teraz pokazać dwie kredki. Jedna kredka jest z Bell, a druga, i to jest ta hypoallergenic, czy jakkolwiek, a druga kredka to jest P2.
I to jest taka złota. To są kredki, które mają być jakby bazą bądź cieniami na powieki. No zobaczymy, jak to się sprawdzi. Jak widzicie, ta jest z gąbeczką. Ta była tańsza, no ta jest bez gąbeczki. Bardzo ładne mają kolory. To, co mogę powiedzieć, wróciłam do domu i umyłam ręce, ale tylko wodą, bez płynu. W pierwszym, wiecie, zalałam wodą i przejechałam ręką, o to mi chodziło. To słuchajcie, w ogóle nie do ruszenia one są, także naprawdę fajne, no bo wiadomo, już z mydłem to od razu zeszło, ale naprawdę, naprawdę bardzo ciekawe produkty. No i co jeszcze? Jest promocja w Hebe, jak Was to zainteresuje. Ja kupiłam dla wuja Elmexa płyn do płukania. Jak się wyda 50 zł, można go kupić za dychę, a on normalnie niby kosztuje 24,99. Nie wiem, czy tak jest, bo ja Elmexa raczej nie kupuję, także zobaczymy. No i jeszcze jedna rzecz, na którą namówiła mnie koleżanka. Nie wiem, czy będę używała, nie wiem, czy komuś nie oddam. <laughs> Wiem, trochę jestem dziwna. No ale zobaczymy. I to jest, słuchajcie, ta Natura Siberica, czy jakkolwiek to tam się nazywa. I to jest carska morwa, regenerujący peeling do ciała, do wszystkich typów skóry. Z tego co wiem, te produkty są całkiem spoko. Wegańskie nie są. Moim zdaniem, nie wiem, czy są testowane na zwierzętach. Wydaje mi się, że nie. Będę musiała to sprawdzić. No ale ogólnie, no zobaczymy, jak to się sprawdzi. I ostatnia już rzecz, chociaż myślałam, że to była ostatnia, ale nie, to są bransoletki. Bransoletki, które kupiłam w Hebe. To są dwie, jedna jest taka podwójna, a druga taka pojedyncza. Powiem Wam, bardzo mi się podobają te bransoletki, oczywiście oryginalne, nie stać mnie na oryginalne. Uważam to za zbytek luksusu. Wystarczą mi podróbki. Podróbki, no to nie jest napisane, że to jest podróbka tego, no ale wiadomo, o co chodzi. Tylko jeden problem, dziewczyny, jak będziecie w Hebe i znajdziecie je i też chcecie je kupić, to polecam Wam sprawdzić, bo ten klej jest tak badziewny i musiałam sobie zrobić komplet z dwóch po prostu paczek, bo w obu była jedna bransoletka popsuta, także sprawdzajcie, nie dajcie się zrobić w konia, bo nie warto. Dobra, i to wszystko. Mam nadzieję, że coś podpatrzycie, że uda Wam się coś jeszcze kupić. A teraz dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Pozdrawiam Was bardzo, bardzo ciepło i serdecznie. Pamiętajcie o kciukach i no i subskrybujcie mój kanał, będzie mi bardzo miło. No i do zobaczenia w kolejnym filmiku. Pa, pa!